Cześć, z tej strony Dawid Klonmeister-Laskowski, a razem ze mną Trymbi, który przed chwilą wygrał z G2, pokonując właśnie tym samym aktualnych mistrzów LEC. Cześć, Trymbi.
Hejka, hejka.
Zanim jednak pogadamy o tym, co wydarzyło się przed chwilą, to chciałbym jeszcze na moment cofnąć się trochę na początek roku, bo w waszej drużynie doszło do dwóch w sumie kluczowych zmian. Jedną taką bardziej formalną, bym powiedział, było to, że wasza drużyna połączyła siły z KOI. I co w takim razie zmieniło się w ogóle w samej organizacji, odkąd właśnie doszło do tej fuzji?
W sumie to poza nazwą to, nie no, tak żartobliwie, to no całkiem sporo, no overall jest troszkę więcej fanów, że tak ujmę, jeżeli chodzi o taką społeczność bardziej, jako community. Wcześniej, mimo tego, że było to community Rogue, to nie było ono aż tak duże, jak w porównaniu do tego, co jest teraz z KOI. I ja tutaj nie porównuję, czy któreś jest lepsze, czy gorsze, po prostu no widać, że jest większe i to jest na pewno pewnego rodzaju plus, bo widać, że jest dużo, no widzisz po prostu ten feedback, że ludzie jednak no cię wspierają i regardless co się dzieje, tak jakby widzisz, że jest jednak pozytywnie, bym tak powiedział, więc to jest na pewno spory plus i no ogólnie sam fakt jakby bycia bardziej rozpoznawanym jakby specyficznie w Hiszpanii na przykład, jak my byliśmy w Barcelonie ostatnio, jak był ten event chyba zorganizowany przez Ibai, jak graliśmy na Fnatic bodajże, tak dokładnie, na Fnatic, to też jakby było widać, że jednak jest ten jakby większy hype i wszystko. No i overall, no oczywiście sponsorzy są lepsi w porównaniu do tego, co było wcześniej, mimo tego, że nadal mamy kilku sponsorów, co nadal jakby współpracują tak jakby z Rogue, ale jakby z tą fuzją też w KOI i no sporo, sporo jest takich plusów, bym tak powiedział. I no ogólnie no nie widać, a w koniec końców jak grasz i po prostu skupiasz się na graniu, to też w Berlinie samym, nie, jeżeli chodzi o, nie wiem, na przykład granie, tak normalny trening, to za dużo się i tak nie zmienia, bo jakby ta sama struktura, która jest wokół Berlina, jest bardzo podobna do tego, co było wcześniej, bo przez to, że jakby to działa na zasadzie, że Berlin robi jedną rzecz, a w Hiszpanii, w Barcelonie robią drugą rzecz, ale widać, że jest pewnego rodzaju kontakt cały czas między jedną a drugą drużyną, tymi teamami tam poza graczami i widać, że jakby to się pnie ku górze, bym powiedział.
A jakieś minusy tej sytuacji zauważyłeś? Na przykład właśnie, nie wiem, przesadne oczekiwania ze strony fanów czy coś w tym stylu?
Na pewno zawsze będą jakieś przesadne ten. Wydaje mi się, że jest dużo więcej presji pewnego rodzaju z tego, że no jednak reprezentujecie taka osoba jak Ibai, więc no widać, że czasami jeżeli nie idzie najlepiej, to no jest pewnego rodzaju frustracja, jeżeli chodzi o społeczność, a wydaje mi się, że zawsze tak będzie już po prostu we sporcie. Wydaje mi się, no jest trochę więcej jakby widać, każdy gracz jest w takim większym świetle pokazywany, więc to też jakby jeżeli nie grasz najlepiej, a ja na przykład nie grałem najlepiej, no to widać, że jest trochę więcej krytyki, jeżeli chodzi o innego rodzaju osoby. Ale tak szczerze to nie widzę jakby takiego, nie widzę takich większych minusów szczerze. No wiesz, no osobiście no zawsze miałem, zawsze jest jakiś ten sentyment, tak, do tego, że jednak była ta wcześniejsza drużyna, ale z drugiej strony patrząc na to, jaką mamy teraz drużynę i ile mamy osób jakby poza tą sceną, które działają, to tak naprawdę za dużo aż i tak się nie zmieniło, więc to nie może, jak sam patrząc na sam styl życia codziennego w Berlinie, to za dużo się i tak nie zmieniło. To są tylko pewnego rodzaju dodatki, jeżeli chodzi o właśnie sponsorów i tak dalej, więc no jest to plus i zostają te rzeczy, które były wcześniej, więc no ciężko tutaj jakby, ciężko jakby walczyć o to, że jednak no, you know, są jakieś minusy, które ci bardzo przeszkadzają. Raczej nie widzę tego oprócz może takiej większej presji.
Jasne, a drugą dość ważną zmianą, no to już była zmiana w waszej drużynie, w sensie w samym składzie. Jak to w ogóle wyglądały kulisy tego odejścia Odoamne i przyjścia Szygendy?
O, powiem ci o kulisach, to ja za dużo, <laughs> jak mam być szczery, to ja za dużo, no wiesz, ja jestem graczem, jestem w drużynie, ale z drugiej strony to nie, ja nie jestem osobą, która decyduje w pełni w tym, co się stanie. Jeżeli chodzi o to, jak to wyglądało z Odoamne, to no mniej więcej, no niestety trzeba było znaleźć ten. Była pewnego rodzaju były problemy też z tym, czy Odo na pewno zostanie, czy nie, przynajmniej z tego, co ja pamiętam i no tak się złożyło, że akurat Szygenda był graczem, którego nasza drużyna, jak i również dużo więcej innych drużyn chciała, więc z tego, co chyba pamiętam, to decyzja poszła no dość szybko, jeżeli chodzi o te okienka transferowe, ale no, jeżeli chodzi o kuluary i tak dalej, to za dużo nie wiem, a nawet jakbym wiedział, to i tak bym nie mógł powiedzieć, więc ale overall wydaje mi się, że nie jest to jakaś duża zmiana, że totalnie nas zmienia jako drużyna. Mimo tego, że oczywiście patrząc na to, jak graliśmy ostatnio, to nie dość, że Winter Split zasadniczy skończyliśmy na bodajże siódmym miejscu, to też jakby no, nie wygraliśmy jeszcze, więc na pewno będzie pewnego rodzaju opinia o tym, że jest to pewnego rodzaju downgrade.
No ale w sumie chyba trochę playstyle Szygendy różni się od tego Odoamne i w jakiś sposób też wasz gameplay i wasz plan na gry też musiał się zmienić.
Nie no, na pewno, jeżeli chodzi o to, co dawał nam Odoamne, to jest duże doświadczenie i overall jakby współpraca jako drużyna, jeżeli chodzi właśnie o to granie, bo no, patrząc na to, Szygenda jako gracz, tak bardzo, tak bardzo jak uważam go za super gracza, to jeżeli chodzi o właśnie grę makro i ogólne jakby zasady gry, które są jednak na tym wyższym levelu, no to no, jemu nie było dane niestety grać tyle w ligę, co w Odoamne w tym wyższym competitive, więc on tak naprawdę przyszedł z minimalną wiedzą, jeżeli o to, taką wiedzą typowo na ERL, że mimo tego, że i tak nie uważam, że jest jakaś insane wiedza, to to jednak była ta wiedza, która na samym początku, jak i nawet teraz czasami nam przeszkadza, bo to jest, wydaje mi się, że to jest zrozumiałe, że po prostu on nie wie tych rzeczy i my musimy troszkę nad tym popracować, żeby mu jednak w tym pomóc i to trochę bardziej przeszkadzało nam w tym, że ciężko nam się było zaadaptować z tym, że jednak jest ten nowy gracz, mimo tego, że drużyna wygląda prawie tak samo jak wcześniej i no musimy jednak nauczyć całkiem sporo tego gracza, bo inaczej jakby granie mapą i ogólne granie drużyną będzie ciężkie, ale aktualnie wydaje mi się, że jest coraz lepiej, wydaje mi się, że staramy się jakby pomagać Szygendzie, tak samo jak w sumie też próbować jakby wspiąć się na ten wyższy poziom i jednak próbować jakby komunikować się razem najlepiej jak możemy, bo no jednak na koniec końców w tamtej drużynie z tamtego roku, żeby to porównać, to rozmawialiśmy trochę mniej niż teraz i nie tyle co się rozumieliśmy bardziej, ale przez to właśnie, że mieliśmy doświadczoną osobę jak Odoamne, to nigdy nie musieliśmy ingerować w to, co się dzieje na topie bardziej, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju zejścia, granie i tak dalej. A patrząc właśnie teraz na Szygendę, uważam, że jest to dużo agresywniejszy gracz. Nie obrażając Odoamne, wydaje mi się, że Odoamne też lubi sobie powalczyć na topie, ale on już był przyzwyczajony do takiego playstylu, jakim grał przeważnie, gdy Szygenda raczej nie jest fanem grania tylko i wyłącznie właśnie tego playstylu i lubi właśnie spróbować coś nowego. Wydaje mi się, że jest dość dobry mechanicznie, więc lubi bardzo popracować nad tym i powalczyć z enemy top lanerem i tak naprawdę dla nas teraz najważniejsze jest to, żeby pomóc mu w tym i pokazać, że jest warty spota, w którym się znajduje.
No i wy w aktualnym składzie jesteście po splicie wspólnej gry tak na dobrą sprawę. Były też momenty te gorsze, właśnie tak jak wspominałeś, już ta faza zasadnicza, później było trochę lepiej. Jakie wnioski po tym krótkim okresie razem?
A w sumie to, co ci powiedziałem szczerze, no musimy bardziej... Boże, nie mogę znaleźć polskiego <laughs> tego. Step up zrobić po prostu, jeżeli chodzi jako gracze. Wydaje mi się, że musimy spróbować wszystkiego, co możemy, jeżeli chodzi o doświadczonych osoby. Jakby ja, Larssen i jakby wszyscy inni musimy po prostu mu pomóc troszeczkę Szygendzie, ale też pomóc sobie, bo jeżeli będziemy bardziej komunikatywni ze sobą, to będzie dużo łatwiej nam grać. I dzisiejsza gra trochę to pokazała, mimo tego, że w pewnym stopniu czułem się, jakbym, nie wiem, grał w jakimś trzeciej lidze LPL, z LPL-a, w której po prostu ludzie sobie krzyczą i drą cokolwiek, ja sobie w sumie jestem w tym też. I tak jakbyś słuchał w sumie z boku, to nie wygląda to najlepiej, ale naprawdę wydaje mi się, że idziemy ku dobrej drodze i teraz jest dużo lepiej, że w ogóle mówimy więcej niż mówimy mniej i jakoś to idzie. Nie jesteśmy jeszcze na takim poziomie, przynajmniej mechanicznie, no przynajmniej mówię o sobie, ale wydaje mi się, że też inni czują się tak, że to nie jest jeszcze ten punkt, gdzie my możemy sobie pozwalać na jakieś mechaniczne, totalne zagrania, gdy widzę na przykład takie drużyny jak Astralis, gdzie no jednak patrząc na mechanikę ma takich graczy jak lidera, więc no to jest jakby wyższy, to jest taki ten poziom dość dobry, jeżeli chodzi o te postacie, którymi grają. Tak samo jest w sumie z G2, jeżeli chodzi o takie postacie jak Draven i tak dalej, to my jeszcze nie jesteśmy na aż tak dobrym poziomie, jeżeli chodzi o specyficzne postacie, ale jeżeli teraz na spokojnie będziemy w stanie pograć trochę więcej, znaleźć taką stabilniejszą formę i dobrać sobie te rzeczy, co chcemy grać i te rzeczy, i jak chcemy grać, to wydaje mi się, że naprawdę możemy robić więcej i więcej.
No i dzisiaj właśnie już wspominałeś o tej wygranej z G2. Swoją drogą wydaje mi się, że to jest trochę takie dziwne, przynajmniej z perspektywy kibiców, takie mam wrażenie, że potraficie wygrać teoretycznie no, najlepszą drużyną aktualnie, potraficie też przegrać z dużo gorszą, też macie takie odczucie, że właśnie jeszcze tutaj są te problemy trochę i też właśnie, że nagle potraficie odpalić właśnie na te super drużyny, a z tymi gorszymi już idzie trochę gorzej.
Nie, na pewno w tym roku nie byliśmy zbyt stabilni. Uważam, nawet wcześniej nie byliśmy tak stabilni w ostatnich latach, ale to bardziej też pokazuje, jak ten system teraz lubi wyłapywać takie tygodnie, gdzie no teraz jest tylko 3 tygodnie, więc bardzo łatwo jest totalnie, patrząc na jedną, dwie, trzy gry, że no jednak ta drużyna nie wygląda najstabilniej, mimo tego, że patrząc na normalnie, jakby było to wcześniej we splitach w tamtym roku, to takie gry, nawet 5, 6 takich gier, mimo tego, że nadal by były mówione, nie byłyby w takim dużym stopniu wyróżniane, że tak ujmę. Ale no tak, zgadzam się z tym, iż nie jesteśmy zbyt stabilni, specyficznie w tym roku i że mamy swoje momenty i No nie chciałbym, żeby tak było, ale ostatnio wydaje mi się, że w tym roku nasz practice ogólnie, jeżeli chodzi o z tydzień na tydzień, czasami może być bardzo dobry, a czasami może być taki nieźle mierniawy, więc no też to trzeba popracować nad tym, żebyśmy byli w stanie ćwiczyć najlepiej jak możemy i dawać się wszystko, nie? Bo na pewno jestem w stanie zobaczyć, że ja jakby inne osoby, no mieliśmy ten rok jakby zaczął się dość ciężko i ogólnie nie jest najłatwiejszym. Wydaje mi się, że było sporo problemów i nadal jest sporo problemów, które z których trzeba się wykaraskać i trzeba popracować nad nimi. I to jest jakby główny motyw, którym musimy się zająć aktualnie jako drużyną, bo jeżeli to się uda zrobić, wydaje mi się, że możemy iść ku górze cały czas i to będzie tylko zależało od tego, jak dobrze będziemy grali ze sobą potem.
A pracowaliście nad czymś szczególnie przez ten ostatni tydzień? No bo dzisiaj wygląda się całkowicie inaczej niż w zeszłym tygodniu.
A powiedziałbym, w tym tygodniu bardziej chodzi o taką decyzyjność, że tak ujmę, bycie takim, no podejmowanie decyzji, wiesz, bo bardzo często u nas wychodziło tak, że no lubimy być dość flexible, jeżeli chodzi o to, w jakie decyzje możemy iść, ale nie wybieraliśmy najlepszych decyzji, albo jeżeli je wybieraliśmy, to zbyt późno, że tak ujmę. Więc to był jakby jeden z tych problemów, w którym nasza gra nie wyglądała tak spójnie i tak dobrze, jak powinna. Więc teraz tak bardziej nie tyle co traktujemy to też trochę grę jak takie no, trochę większe scrimy, ale próbujemy grać tak decyzyjnie, jak tylko możemy. Jeżeli nawet to jest ta zła decyzja, to po prostu no, trzeba iść w to i spróbować swoich sił w tym, co decydujesz, mimo tego, że może to być totalnie katastrofalna decyzja. Nawet jak zagrasz ją perfekcyjnie, to może się okazać, że będzie nadal tragiczna, ale nie aż tak, jak powinna, więc to jest zawsze, to jest pewnego rodzaju motyw, z którym przyszliśmy w tym tygodniu.
Jasne. Jakie w ogóle są wasze plany na ten split? Bo no na razie to tak szczerze mówiąc trudno was rozgryźć.
A, nie, szczerze, plan, ja zawsze, to teraz to dziwnie będzie brzmieć, ale tak patrząc na to, jak patrzyłem wcześniej na te splity, jak ja sobie ustalałem ten, to oczywiście bardzo chcę pojechać na MSI w tym roku. Wydaje mi się, że to, że ominęliśmy dwa MSI już, gdy ja grałem w rok wcześniej, było no niestety mega unlucky, patrząc na każdy spring, który mieliśmy, i fajnie by było pojechać tym razem, zwłaszcza że teraz, no nie mówię, że wystarczy być w drugim miejscu, ale no fajnie by było wygrać wszystko i jednak dostać się na to MSI i pokazać się z dobrej strony.
Ale szczerze patrząc na aktualny moment, ja nadal walczę o to, żeby dostać się na playoffy i mam to jest najważniejsze, dostać się na playoffy i być najlepszą wersją siebie wtedy na playoffy. To jest szczerze, ja nie muszę być pierwszy w LEC, żeby cokolwiek wygrywać. To tak nie działa, więc bardzo chcę po prostu ćwiczyć, stać się tak dobry, jak tylko mogę na playoffy i wtedy jeszcze być coraz lepszym, patrząc na playoffy, jeżeli tam będziemy wygrywać te best of trójki, czy nie. No i ogólnie lecieć i mam nadzieję, że nie będę w top 9 i 10, bo nie chcę zbyt szybkich wakacji, tego na pewno tego nie chcę.
A jak to wygląda u was jako botlane? Bo pamiętam, że w zeszłym roku w sumie no, bardzo dobrze wam szło razem z kompem, a teraz różnie to właśnie wygląda i jest to może, nie wiem, powód jakiejś gorszej mety dla was, czy ogólnie po prostu inne duety dużo lepiej grają?
A wydaje mi się, że duety grają dość dobrze, inne to na pewno, plus patrząc na to, jak teraz próbujemy trochę grać bardziej wokół topa i ogólnie teraz jest jakby są te trzy linie, które jednak lubią grać wokół siebie. Wydaje mi się, że my jako botlane, no patrząc na to, jak normalnie dobrze sobie radzimy przeważnie, wydaje mi się, że po prostu bierzemy to jakby no, na siebie, że jednak jeżeli trzeba popracować nad topem, to jednak fajnie by było, żeby botlane no, nie wywalał się zbyt często. Dzisiaj chyba raz się wywaliliśmy niestety na jakimś ganku, a tragiczne to było, ale patrząc na to, jeżeli chodzi nawet o te matchupy, wydaje mi się, że w tym roku nie wybieraliśmy sobie najlepszych matchupów, jeżeli chodzi o takie typowe wygrywanie, że tak ujmę, i też nie byliśmy dość transparentni z tym, co naprawdę chcemy grać i jak chcemy wszystko rozgrywać, więc było to dość specyficzne i bardzo zależy od tego, jak nam siądzie tak naprawdę meta. Wydaje mi się, że meta nadal jest taka dość specyficzna. Ja osobiście uważam, że jest tak o po prostu, no są jakieś postacie, które są trochę lepsze, trochę gorsze, ale jest bardzo dużo zróżnicowania w porównaniu w tamtym splicie, więc też będzie dużo jakby nowinek, że tak ujmę, mimo tego, że raczej się to ustabilizuje podczas już trzeciego tygodnia albo nawet teraz. Ale still, na ten moment mogę się też wywalać na bocie, jeżeli trzeba. Jeżeli mam z tego dostać deskę, a później wyjść pierwszy na mapę i zrobić jakąś akcję, to czemu nie? Jakby nie ma znaczenia dla mnie, czy się wywalę na linii, czy nie, ale na pewno fajnie by było wrócić trochę do tego, tak już nie żartobliwie, tak naprawdę wrócić już do grania trochę lepiej jako 2 na 2, bo no, uważam, że osobiście ja zawsze byłem jakby graczem, mimo tego, że lubię roamować i tak dalej, zawsze byłem graczem, który lubi jakby sprawić, że jednak ta linia będzie lepsza dla mnie, przez co będę trochę bardziej ahead w grze i będę próbował grać z tego leada. A teraz no, nie ma za dużo tych leadów. Wydaje mi się, że dzisiaj mieliśmy trochę tragiczny mecz, więc ciężko się grało, ale i tak patrząc na to, jak tragiczny mieliśmy mecz, wydaje mi się, że zagraliśmy jedną z lepszych gier i tak czy siak na bocie, więc no, trzeba powoli Trzeba powoli iść do przodu i zobaczymy, czy będzie nam dane pograć troszkę bardziej agresywnie albo poszukać jakby takich interakcji na bocie, gdzie to my będziemy górą.
Chciałem też jeszcze na moment zahaczyć w sumie o kwestię ostatniego meczu z Heretics, tak poniekąd. Bardziej chciałem się też zapytać, czy ogólnie pojedynki twoje z Jankosem jakoś specjalne odczucia w tobie wzbudzają?
<laughs> Nie, nie wiem, czy dla niego, nie wiem, czy to, nie wiem, czy może to być obraźliwe, czy nie, ale wydaje mi się, że też Jankos nie ma jakby, nie wydaje mi się, że jest jakakolwiek konekcja między tym, że no, jesteśmy dwoma Polakami, po prostu jest walka o to, kto wygra.
<laughs>
Pamiętam na Worldsach gadaliśmy ze sobą trochę i no, wydaje mi się, że Jankos jest naprawdę dobrym graczem, ale to nie jest tak, że nie jest jakiś beef przez to, że wiesz, lepszy Polak, ktoś lepiej pokaże aktualnie. Ja bardziej patrzę na to z tej perspektywy, że ja chcę, żeby ja sobie dobrze radził, żeby on sobie dobrze radził, żeby w sumie Polacy byli górą i to tak naprawdę tyle. Nie mam jakby takiej większej jeżeli chodzi właśnie ogólnie o Heretics. Wydaje mi się, że Jankos gra naprawdę dobre League of Legends aktualnie i wiesz, no życzę mu dobrze. Mimo tego, że i tak chciałem wygrać i wygrałem, mimo tego, że ta gra też była jedna z bardziej specyficznych, jeszcze tak ujmę.
Nie, bo bardziej chodziło mi o to w sumie, bo wcześniej mieliśmy okazję oglądać no, dużo Polaków w LEC, też się trochę przewijało, trochę ogólnie no, było więcej, a teraz w sumie zostaliście tylko właśnie we dwójkę i czy może też odczuwasz pewien sposób taki prestiż może, że udaje ci się utrzymać na tym najwyższym poziomie?
No tak. A na pewno, wydaje mi się, że sam fakt, że jest tylko dwóch, nie pamiętam ostatniego splitu, kiedy byłoby po prostu tylko dwóch Polaków w LEC, no jest mega dziwne, że tak ujmę, bo no nie spodziewałbym się szczerze, patrząc na te 2 lata, gdzie ja byłem w LEC, gdzie no w sumie cały czas było trochę więcej i więcej Polaków, więc to jest na pewno duży prestiż, bym powiedział, i naprawdę jest mi niezmiernie miło nadal tu być i jakby pokazywać się, mimo tego, że nie udzielam się aż tak, jeżeli chodzi o te polskie community. Ale overall, patrząc nawet na to, pamiętam, jak mieliśmy przerwę, właśnie teraz wracając trochę myślami, jak mieliśmy przerwę między Winter a Spring Splitem, udało mi się być w Warszawie, udało mi się zrobić zdjęcie z muralem, który zrobili ostatnio, jeżeli chodzi o polskie League of Legends, chyba dziesięciolecie bodaj dokładnie. I no szczerze, ja, Jankos, będąc jakby na samej górze, tak jakby z trofeami, no teraz daje trochę więcej do myślenia jeszcze, patrząc na to, że teraz tylko my jesteśmy w LEC. No jest to duży zaszczyt, że jesteśmy w stanie nadal pokazywać, że Polacy, mam nadzieję, że będą górą, przynajmniej w tym splicie, mam nadzieję w następnych, ale no fajnie by było, żebym to ja był, bo no No nie fajnie by było jednak w pojedynku na Team Heretics w jakimś finale jednak przegrać. No to no fajnie by było jednak wygrać, wyjść trochę, wyjść ku górze, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie, tak ci powiedziałem, na razie finał odstawiamy, niech się dzieje, żeśmy byli coraz lepsi.
A czujesz może tak chociaż trochę wewnątrz, że powoli właśnie era Jankosa przemija i teraz to ty wchodzisz tak na pierwszą lokatę?
Nie, Jankos jest naprawdę dobrym graczem. Aktualnie jeszcze to nie jest to. Ja jeszcze muszę się dużo nauczyć i też być troszkę bardziej stabilniejszy, bo aż podziwiam Jankosa, patrząc na to, jak stabilnym jest graczem. To jest niesamowite, jak przez tyle lat i jak dobrze może grać, jak stabilnie cały czas może grać dobrze. To jest niesamowite i z tego powodu jestem w stanie zobaczyć, że mimo nie jest to tylko jakby osoba najbardziej znana w Polsce, że chodzi o League of Legends, ale ogólnie jakby no jedna z większych, jak nie największa twarz Europy, więc to jest totalnie zrozumiałe.
Jasne, to w sumie tak już na sam koniec chciałem jeszcze zapytać a propos jutrzejszej gry z SK, jakie przemyślenia?
No mam nadzieję, że wygramy. Nie mam przemyśleń, szczerze. No zobaczyłem chyba dzisiaj grali nie szło im najlepiej w early, troszkę się tam działo, więc no zobaczymy, jak nam się uda zagrać na nich. Mieliśmy bardzo dobry best of 3 w tamtym splicie, a best of one pamiętam, że nie poszło nam najlepiej, więc zobaczymy, jak tym razem pójdzie.
Jasne. To dzięki bardzo za rozmowę i powodzenia jutro.
Dzięki śliczne, miłej nocy.